Jak sobie radzimy w upały? No przede wszystkim dużo wody pijemy. To jest najważniejsze.
Spędzamy czas w cieniu.
Dużo wody, kremy z filtrem wystarczą.
Unikamy słońca, do cienia chowamy się. No i to wszystko trzeba pracować, niestety.
Używamy dużo wiatraków.
I zawijamy się na golasa w zimne, mokre prześcieradła. Ten zestaw jest niezawodny.
Bynajmniej dla mnie jest bardzo źle, <laughs> bo ja mieszkam i w Polsce, i w Niemczech. W Niemczech mieszkam przy górach, powietrze inne, tu jest za ciężkie dla mnie.
Woda, blisko wody.
Dużo pić, przy wodzie siedzieć, no i jakoś wytrwać te wszystkie upały trzeba.
Jemy smaczne lody, zimne, ochładzające.
Nieważne gdzie. Świetna sprawa, jakaś mgiełka na twarz i da się przeżyć.
A co pani robi? Pije pani wodę?
Dużo, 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 bardzo dużo wody piję. Mam zasłonięte okna, nie otwieram. Dopiero po prostu jak zajdzie słoneczko, to okna otwieram i używam wentylatora.
W cieniu przebywać, ewentualnie od godziny 12 do 15, bo tak jak widać, bo ja bardzo lubię ciepło, więc mi w ogóle nie przeszkadza.
Jak sobie radzę w upały? Głównie to uprawiając jakieś sporty, pijąc jakieś chłodne napoje i odpoczywając nad jeziorem.
Jaki pani ma przepis na te upały?
Na pewno lody i dużo mrożonej kawy.
Polewamy się wodą, pijemy zimne napoje.
Siedzieć w domu, książka dobra, rozrywka, krzyżówka.
Klimatyzacja <laughs> i lody. I tyle.